Podejrzewasz, że to może być nowotwór? Pierwsze kroki skieruj do lekarza rodzinnego, ginekologa, urologa, gastrologa. Jeśli wyniki zleconych przez niego badań będą niepokojące, otrzymasz skierowanie do poradni onkologicznej, hematologicznej lub kartę D I L O. Dzięki karcie wejdziesz na ścieżkę szybkiej terapii onkologicznej. Jeśli twój lekarz podejrzewa nowotwór, wystawił skierowanie lub kartę D I L O, skontaktuj się z LUX MED Onkologia. Zadzwoń pod numer dwadzieścia dwa czterysta trzydzieści osiemdziesiąt siedem zero zero. Mamy kontrakt z N F Z, więc bezpłatnie realizujemy usługi dla dorosłych pacjentek i pacjentów onkologicznych. Lekarze LUX MED Onkologia szybko zlecą badania, na podstawie których wykluczą lub potwierdzą chorobę. Jeśli stwierdzą nowotwór, razem z Tobą przygotują kompleksowy plan leczenia i będą monitorować jego skuteczność. Zapewniamy konsultacje psychologa, dietetyka i rehabilitację. Wszystko bezpłatnie na N F Z. LUX MED Onkologia. Zadbamy o Ciebie na każdym etapie leczenia.